No hej, cześć, witajcie. E, Ostatnio przeglądając sobie rzeczy, które kupiłem w te wakacje do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, odnalazłem to. Jest to oczywiście podróbeczka Lego z, z różnych bazarków i jest to Toad z Super Mario Bros. Czy o takie Lego Super Mario zasłużyliśmy? Oglądajcie, żeby się przekonać. A więc pudełko wygląda tak, wygl- jest to takie typowe, typowo podróbeczkowe pudełeczko klocków, bo mamy tutaj no, oczywiście taką zawieszkę, żeby to zawiesić tam na różnych tam bazarkach. Mamy cenę, dzie- cena to dziesięć złotych. O, tak słabo widać pod światłem, ale jest. Yy, I jest to od firmy Lepku, tak to się czyta, I guess. Od wieku szesnastu do dwunastu lat, więc praktycznie już bym nie mógł kupić tego legalnie zestawu. Numer to dwa tysiące pierwszy i jest to pod szyldu Super Mario Maker dwa. Niestety nie grałem w Makera dwa, ani też w pierwszą część, więc, jak naj-, jak, więc niestety się nie wypowiem, czy Toad tam występuje. Dobra, tutaj na górze mamy postacie z Lego Super, znaczy z Lego Super Mario, Super Mario Bros. Okej, tutaj mamy na szczęście taki fajny artwork z samej gry. No i co o, o rany. Jeny, co się tu stało? Kurde, mamy Mariana w, w formie figurkowej. Już się nie dziwię, czemu dostaliśmy takie Super Mario, a, a nie w takiej formie. No jak widać, no czapka, kurde, Luigi, kapelusz ma jakiś, kurde, jest Wario, jest ten, Wario to powinien być ogólnie większy, ten, Waluigi, ten, ten Mario Hydraulik, czy tam w takim, tym takim dzianku. No a nasz Toad wygląda tak i oh boy, myślałem, że dostanie on taką fajną czapeczkę, a tutaj to jest taka, taki łyso. Ale cóż, nie przedłużajmy. I zobaczmy, jak to wygląda w środku. No i mamy to. O, na szczęście rączki są, bo myślałem, że nie zostanie dodane. Czy coś jest jeszcze w środku? To nie. Ale za to możemy otworzyć. No i zaraz widzimy się, jak go złożę. Okej, nasz Toad się prezentuje tak, no i powiedzcie, no co wam się to już od razu <laughs> kojarzy, no. No, to, to nie wygląda dobrze, wam powiem. Kurde, oczywiście na minusik brak tej charakterystycznej grzybowej czapki, no come on, ludzie, no. Został młotek Tora z jakiegoś powodu. Jeszcze czarny, wow. E, cóż, rączka tutaj nie za bardzo wchodziła, chociaż ogólnie... O kurde, ona jest nawet połamana. Czy jest tu też z drugiej strony? Tak, jest, dobra. Czyli to chyba nie jest żaden błąd. Ma on, co ciekawe, nadrukowane stópki.
No i oczywiście pamiętajcie, no to nie jest ogólnie oryginalne Lego, przez to no jakościowo to odbiega bardzo. Ale czy o takie Lego Super Mario Bros. Walczyliśmy? No szczerze wątpię. <laughs> Ale cóż, ogólnie ten odcinek to powstał tak, taki, taki to jest luźniejszy odcinek. Ogólnie to jest przesmak tego, tych najnowszych recenzji, bo w sumie widzieliście, to wpadajcie na kartę społeczności, bo tam jest wszystko ładnie opowiedziane i też zagłosujcie za jednym z zestawów, bo, yy, bo akurat myślę, żeby zrecenzować coś z tych dwóch rzeczy, które pojawiły się na karcie społeczności, więc no więc tam bardzo was zapraszam. Ode mnie ocena tej figurki, o ile można ją to tak nazwać, to dwa na dziesięć, dwa na dziesięć. Plus daję za całkiem fajną bazę tej figurki, ale no, bra no brak tej charakterystycznej czapki, no, no tego grzyba, no. Mm. Dobra, to by było na tyle, trzymajcie się. Yy, opiszcie, czy wy byście chcieli, żeby tak wyglądało Lego Super Mario, czy tak jak wygląda obecnie. Na razie.